Osłoniony od niego miłością, osłoniony męczeństwem. O cud, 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 kiedy Boga osłaniam człowieczeństwem. Osłoniony od niego miłością, osłoniony męczeństwem.
Świebodzin, Polska, rok dwa tysiące dwunasty i robi wrażenie ta statua Chrystusa Króla, naszego Króla, który wyciąga swoje ręce na zachód i jest w koronie takiej, jaką miał, bardzo podobnej do tej, którą miał Bolesław Chrobry. Także polski król, Jezus Chrystus, tutaj dzisiaj z nami jest. Ta muzyka, którą słyszymy, jest z Radio Maryja. Zauważyłem, że tutaj właśnie jest nagłośnienie i jest podłączone radio. Przed chwilą była koronka do Miłosierdzia Bożego, a dzisiaj jest osiemnastego, osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Jest kilka minut po godzinie, po godzinie piętnastej. To jest ta korona. No, licencja poetyka oczywiście, ale coś w niej jest takiego jak w tej koronie piastowskiej naszego króla. Na pewno jest to nasz król, o wiele ważniejszy i mądrzejszy i wspanialszy i wieczny w porównaniu do Bolesława, Bolesława Chrobrego, ale Bolesław Chrobry może być niezłą figurą, która, e, która e, warto, żeby tutaj była e, przywołana. <clears throat> Świebodzin nie jest Rio de Janeiro, jest to mała miejscowość na zachodniej ścianie współczesnej Polski, ale mądrzy ludzie tu i dobrzy tu mieszkają, skoro taki znak Bożego Królestwa i Polskiego Królestwa wybudowali. <clears throat> Jak wchodzi się tutaj na, przez ten kopiec wokół, można wejść tymi schodkami, które są tutaj prosto, ale można też wejść tam wokół. Jest droga krzyżowa. Piękna, taka prawdziwa, nie masońska droga krzyżowa i pięknie to wygląda. Otoczenie jest bardzo zwyczajne, bardzo polskie. Widzimy jeszcze niedokończone prace, także no super to wygląda. Zawsze chciałem tutaj być, no i dzisiaj się tutaj znalazłem. Myślę, że telewizowie Telewizji Narodowej odkryją, jaki wielki sens ma to, że w przestrzeni publicznej polskiej są takie, takie znaki. Przypomnę, że my w Warszawie No, oczywiście nie było nas stać na tak wielkie dzieło jak to tutaj, ale przed Pałacem Prezydenckim planujemy wznieść kopię, replikę krzyża z Giewontu i jedenastego listopada przy pomniku Romana Dmowskiego, właściwie już dziesiątego listopada przy pomniku Romana Dmowskiego taki duży krzyż Chrystusowy postawimy. I gdyby ktoś był zainteresowany, właśnie natchniony tym, co tutaj widzimy, gdyby ktoś był zainteresowany współpracą z ekipą Telewizji Narodowej w takim właśnie uczczeniu Święta Niepodległości, że wzniesiemy krzyże przed Pałacem Prezydenckim i przy pomniku Romana Dmowskiego na Placu na Rozdrożu, to ja bardzo proszę o kontakt. Przy tym filmie jest podany telefon. Działajmy. Właśnie. Działajmy.